Jesteś zabiegany, zabiegana, dużo na głowie, dużo zadań, multitasking. Zapraszam Cię do krótkiego ćwiczenia, do którego inspiracją był podcast Magdy Kasprzyk. Spróbuj przez chwilę zatrzymać się i powiedzieć do siebie w myślach jestem, a potem wymień swoje imię i nazwisko. Jestem Ola Boroń. Powtórz to w myślach kilka razy. Teraz spróbuj wymienić tylko jestem i swoje imię. Jestem Ola. A teraz spróbuj wypowiedzieć jestem kilka razy w myślach. Jaką zmianę odczułeś, odczułaś? Czy udało Ci się na chwilę przełączyć z trybu działania w tryb bycia?